Kiedy myślimy o totalitaryzmie, zwykle przenosimy się w XX wiek. Widzimy obrazy Stalina, Hitlera, Mao i innych dyktatorów, którzy stworzyli systemy oparte na pełnej kontroli nad człowiekiem. Ale rzadko zadajemy sobie pytanie, czy takie idee mogły narodzić się znacznie wcześniej, w zupełnie innym świecie, w świecie filozofii i ezoteryki starożytnej Grecji. Wiadomo na przykład, że ezoteryczna doktryna orfików, do których należeli m.in. Pitagoras i Platon, nierozerwalnie wiązała się z projektami politycznymi. Później także masoneria, która bazowała na tej samej teologii, wiązała swoje ezoteryczne dogmaty z próbą przejęcia władzy nad światem. Skoro orfizm zakłada, że wybrani ludzie doszli do boskości, to powinni mieć oni prerogatywy bogów, czyli w pierwszym rzędzie władzę polityczną i gospodarczą. W ten sposób orficy, przystępując do tworzenia swojej wizji państwa, na samym początku musieli sobie uświadomić, że po pierwsze są bogami, którzy najlepiej wiedzą, co dla ludzi najlepsze. Po drugie, każdego spotka to, na co zasłużył. Nie należy więc wspierać słabych i chorych. Po trzecie, ludzie są pozbawieni wolności z natury, więc państwo może stosować każdy rodzaj przymusu. Oczywiście dla dobra obywateli. Już te pierwsze założenia pokazują, że koncepcja państwa inspirowana orfizmem, który ma bardzo bliski związek z ezoteryką, musi być totalitarna. Pitagoras. Duchowa wspólnota czy polityczna wizja? Wiadomo, że Pitagorejczycy nie byli zwolennikami demokracji. Uważali bowiem, że na czele państwa powinien stać oświecony mędrzec bądź wąska elita oświeconych mędrców. Władca reprezentuje boską władzę, wprowadzając harmonię i jedność, które są odbiciem kosmicznego porządku. Władca jako uosobienie wszelkich cnót stanowi wzór właściwego postępowania. Mowa zatem o idei, że oświeceni mogą, a nawet powinni kierować społeczeństwem. Piotr Świercz opisuje państwo pitagorejskie jako sielankę, którą jednoczy wzajemna przyjaźń władcy i ludu, gdzie dominuje życzliwość, szlachetność i prawość, a przynajmniej taka była propaganda Pitagorejczyków. Wiadomo jednak, że wybuchały powstania przeciwko Pitagorejczykom. Sam Pitagoras według niektórych historyków musiał uciekać z Krotony do Metapontu. Diogenes Laertios, starożytny autor i biograf wielu filozofów, twierdził, że Pitagoras nie opuścił Krotony, tylko padł ofiarą mieszkańców miasta, którzy zabili go, obawiając się, że przejmie władzę i wprowadzi rządy tyrańskie. Warto jednak nadmienić, że trudno rozstrzygnąć, czy opis ten jest prawdziwy, bo Diogenes nie był historykiem w dzisiejszym tego słowa znaczeniu, ale opierał się na zasłyszanych pogłoskach.
Uznanie sfery publicznej za jedyną właściwą i likwidacja sfery prywatnej rozpoczęła się również u Pitagorejczyków. Platon i utopia totalna. Platon w Państwie przedstawił wizję idealnego ustroju, w którym rządzą filozofowie, ci, którzy poznali prawdę. Mit jaskini pokazuje, że ludzie opierają się wyzwoleniu, dlatego filozof, władca ma prawo stosować przymus i manipulację. Życie człowieka miało być całkowicie kontrolowane przez państwo. Rodzina zostałaby zniesiona, dzieci od razu odbierano by matkom i wychowywano we wspólnocie bez wiedzy o rodzicach. Kobiety miałyby być zrównane z mężczyznami, objęte służbą wojskową, ćwiczeniami nago, pozbawione macierzyństwa. Likwidacji monogamii relacji osobowych służyłaby wspólnota żon, a także przyzwolenie na homoseksualizm i pederastię. Małżeństwa dobierałaby władza według zasad eugeniki, ukrywając to pod pozorem losowania. Zdrowe dzieci otaczano by opieką, chore i ułomne eliminowano by. Lekarze mieliby reagować tylko w epidemiach, a naturalna selekcja miałaby oczyszczać społeczeństwo. Ludzie dzieliliby się na trzy kasty: filozofów władców, strażników, czyli wojsko, i rolników rzemieślników. Strażnicy byliby najbardziej kontrolowani, pozbawieni własności. Aby utrzymać porządek, państwo miałoby prawo do kłamstwa, tworzenia mitów i skomplikowanego prawa. Platon bowiem uznawał, że brak mądrości jest największym złem, a obywateli należy traktować jak bezwolne jednostki. Ostatecznie i tak wszystkim rządzi konieczność, a nie wolna wola. Kluczową rolę odgrywałaby edukacja, już bajki dla dzieci miałyby kształtować posłuszne pokolenia. Państwo Platona byłoby silnie zmilitaryzowane, wzorowane na Sparcie. Platon, choć gardził tyranami, uznawał, że właśnie tyrania najlepiej nadaje się do wprowadzenia jego wizji, bo tyran ma pełnię władzy i można go nakłonić do reform. Podczas swoich podróży do Syrakuz na Sycylii próbował wychować i uczynić z tyrana Dionizjusza II filozofa władcę. Ezoteryczne usprawiedliwienie władzy. Ezoteryczne uzasadnienie tego systemu było niezwykle sprytne. Doktryna reinkarnacji oznaczała, że każdy cierpiący jest sam sobie winien. To kara za błędy z poprzednich wcieleń. Słabi, chorzy, biedni czy przegrani nie zasługiwali na współczucie, bo ich los był sprawiedliwą konsekwencją. Państwo mogłoby więc stosować każdy rodzaj przymusu i ingerencji, powołując się na wyższe dobro. W tej wizji wolność jednostki znikała, a całe życie człowieka stawało się środkiem do realizacji kosmicznego porządku. Bo aby wyzwolić się od zła, potrzeba wiedzy, która w gnostyckiej myśli starożytnej była identyfikowana z cnotą. Jednocześnie ezoteryczny orfizm jest wiedzą tylko dla wybranych, którzy są jej godni i są w stanie ją przyjąć. To z kolei pokazuje, że zdecydowana większość społeczeństwa nie tylko cierpi, ale jest skazana na cierpienie. Żyje źle, bo tak żyła w poprzednim wcieleniu i będzie dalej tak żyła w następnym i tak w kółko. Co więcej, właśnie Platon jako orfik pokazywał wyraźnie, że tak musi być, bo ludzie są pozbawieni wolności. Opisywał on prawo konieczności, Z którego wynika, że losy każdego z nas są ściśle uzależnione od tego, ile widzieliśmy w świecie idei, w którym przebywaliśmy przed wcieleniem. Skoro dobro to wiedza, to jeśli ktoś nie miał szczęścia, żeby ją posiąść, na zawsze będzie skazany na nędzny żywot, pozbawiony jakiejkolwiek nadziei. Dla Platona bowiem uczenie się to przypominanie sobie, a jeśli ktoś nigdy nie widział idei, to nic sobie nie może przypomnieć. Echo starożytności w XX wieku. Widać tu wyraźnie schemat, który później powrócił w nowoczesnych ideologiach. Jednostka staje się niczym wobec całości. Życie prywatne, rodzina, nawet sumienie i religia są podporządkowane nadrzędnemu celowi. To, co u Platona miało być filozoficzną utopią, w XX wieku stało się brutalną rzeczywistością w systemach totalitarnych. Komunizm, faszyzm czy inne projekty polityczne powtarzały motyw wybrańców, którzy wiedzą lepiej i mają prawo decydować o wszystkim. Czy więc totalitaryzm pochodzi z ezoteryki? Nie w prostym, bezpośrednim sensie. Ale wiele wskazuje, że właśnie ezoteryczne doktryny starożytności Pitagorasa, Platona i ich następców były pierwszymi próbami myślenia o społeczeństwie jako o całości, w której jednostka jest niczym, a tajna wiedza usprawiedliwia władzę. To z tych idei mogły wyrosnąć późniejsze utopie polityczne, które okazały się śmiertelnie niebezpieczne. A historia uczy, że tam, gdzie duchowość i filozofia stają się narzędziem kontroli, zawsze pojawia się ryzyko narodzin tyranii. Nauka Platona, a jeszcze wcześniej Pitagorasa, pokazuje, że pierwsze utopie europejskie rodziły się w kręgu orfików i miały podłoże ezoteryczne. Opierały się one na przekonaniu, że wybrani ludzie po dojściu do boskości są w stanie stworzyć nowego człowieka, a co za tym idzie, nowe państwo i nowe społeczeństwo. Już oni zdawali sobie jednak sprawę, że aby to zrobić, trzeba zniszczyć naturalne relacje międzyludzkie, dokonać destrukcji rodziny, wykorzenić naturalne odruchy, jakie przejawiają obywatele. To zaś oznaczało rewolucję we wszelkich dziedzinach, która uderzała w to, co przez wieki było traktowane przez większość jako naturalny porządek rzeczy.